Cześć, nazywam się Kamil i będziemy razem poszukiwać pomysłu na biznes, który przyniesie nam największy zysk. Co my tutaj mamy? No próbujcie zgadnąć. Czekajcie się. Słabe światło jest. To jeszcze lepiej. Co my tutaj mamy? Co ja stworzyłem? Mamy płyty jakieś. Korę mamy. Tu mamy mech w koszu. Już wam pokazuję. Tutaj mamy. A tu już mamy gotowe. To jest tło do terrarium. Jedno, drugie, trzecie. Te akurat są do terrarium 30 na 30. Tutaj będą tworzone kolejne. Tutaj myślę nad skałami jeszcze. Jakoś będę robił skałę. Tutaj mamy korę. A tutaj dopiero są tworzone. I co teraz? To tak, kupiłem styropian, bo to jest na styropianie robione. Tak więc to taki cienki styropian na tło, żeby w terrarium dużo miejsca nie zajął. No bo w terrarium miejsce jest potrzebne dla naszego pupila, a nie dla tła. Tutaj jest mech. Wysuszony, suszył się kilka miesięcy, już jest suchutki. Dalej, co tutaj mamy? Styropian mamy, tak. Czym on jest pokryty? Pokryty jest betonem. Taka strukturka ładna się zrobiła, że nie było białe jakby gdzieś, tylko żeby było tak ładnie. No i tak, co na to? Na to będziemy przyklejać korę. Kora jest grochodrzewu. Grochodrzew jest nieszkodliwy dla zwierząt, bo nie wytwarza żywicy, po prostu jest obojętny. To jest to najlepsze drzewo do terrarium.
I co na to? Na to to przykleimy, pójdzie mech. Ale co najpierw? Najpierw trzeba to będzie wygotować w wodzie i później jeszcze wypiec w piekarniku, co zaraz będziemy czynić. Niestety takiego dużego tła się nie da do piekarnika wsadzić, dlatego będziemy każde elementy oddzielnie. Tak jak widzieliście tutaj te mniejsze, o te, to od razu całe włożę. Nie piekłem każdej części oddzielnie, tylko od razu teraz jak już jest całe złożone, to do piekarnika i będzie najlepiej. No ale niestety te są ogromne. To jest na przykład metr na 50, tamto metr 20 na 50, tu 80 na 50 bodajże. No każdy wymiar mam, jaki jest dostępny. Już zrobiłem. Tu czemu jest mokre? Tu jest mokre, będę próbował zrobić pustynne. Pustynne tło. Zobaczcie. Już jest tak ładna taka góra się zrobiła. Takie pęknięcia. Jeszcze piasek tutaj też na beton. Beton jest też obojętny dla zwierząt, tak więc używam rzeczy, które są po prostu obojętne dla zwierząt, w żaden sposób nie mogą im zaszkodzić. Tak jak ta kora. Wyczytałem w internecie, że grochodrzew jest do tego najlepszy, najlepiej się sprawdza, bo jest obojętny, nie wytwarza żywicy. Nie może w żaden sposób zaszkodzić zwierzętom. No tylko po prostu odkazimy go, żeby na nim nie było żadnych jakichś żyjątek, które wiadomo tam mogą być, albo jakieś grzyby czy pasożyty. Zaraz wszystko zabijemy, zniszczymy i później będzie można to sprzedać. Tak więc działamy. I jesteśmy przy piekarniku. Teraz tak, mamy dwa tła i korę na kolejne dwa, tylko już takie duże. Tutaj są małe tła 30 na 32, a teraz chcę zrobić metr na 50 i metr 20 na 50. Więc jest sporo kory. Wszystko zaraz będziemy piekli i pozbędziemy się wszystkich niechcianych drobnoustrojów. Dzięki temu później będzie kora w 100% bezpieczna dla zwierząt. No i moje tła dzięki temu będą bezpieczne dla zwierząt. Tak więc zaczynamy.
Wyciągamy już wszystko. Zobaczcie. Mech nie stracił swojej barwy, jest dalej zieloniutki, mimo pieczenia w piekarniku. To dzięki temu, że wcześniej był długo suszony i mech zachowuje swoją barwę, tak więc bez obaw, że w piekarniku straci swoje kolory. No i kora, resztę wyciągamy. Tak powkładana. Wyciągamy wszystko i zaraz ją będziemy umieszczać na kolejnej ściance. O, tu z tej strony jest taka, z drugiej strony została oczyszczona, jest gotowa. I dobra, umieszczę ją wszystko na ściankach i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dwie ścianki już mamy wypieczone, jeszcze mam tam trzy gotowe, no i działamy dalej. I tła gotowe. Mamy jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme jest duże, metr na 50. I ostatnie też jest mega duże, bo jest 1,20 m na 50. Jedyny problem w sprzedaży ich to będzie wysyłka, ale też już znalazłem na to rozwiązanie, żeby się nie rozwaliły w czasie transportu. Tu jest jeszcze takie, to jest pustynne. Tło pustynne, tak wyszło. Pozostałe to mech wysuszony, w piekarniku wypieczony, kora tak samo wypieczona. Wszystko ładnie. Zero bakterii, elegancko. Proszę bardzo. Najbardziej bezpieczny. Jak to zrobiłem? Nic prostszego. Styropian, który kupiłem w paczce. Jak taka paczka wygląda? Mam taka paczka styropianu. Dałem za nią chyba 50 zł, to tu jest cała. No multum tego styropianu jest. I tak na to mech się suszył, ja wiem, kilka miesięcy leżał, się suszył. Po wysuszeniu, jak wsadziłem do piekarnika, jak widzicie, nie stracił kolorów. W internecie czytałem, że nie wolno do piekarnika, bo straci kolory. Mój nie stracił, jest ładny zielony. Tak więc, no nie wiem. Może miałem jakiś inny czy co.
Kora tak samo jest wypieczona, bezpieczna. Wszystko jest przyklejone. Trzyma się, można całe tło za to ruszyć, jakby chciał. O, trzyma się wszystko elegancko. No i będę wam dawał znać, czy to się da sprzedać, czy nie, czy się opłaca, czy nie. Jakbyście chcieli tło, można do mnie napisać, chętnie sprzedam. No i tak to wygląda na tą chwilę. Mamy kilka sztuk, zobaczymy, czy to w ogóle ma sens to robienie tych teł, czy nie. Więcej nie robię, no bo zobaczymy, co się z tymi stanie. Na dzisiaj to już koniec. Dzięki za uwagę. Zostawcie suba, łapkę lub komentarz. Do jutra. Trzymajcie się. Na razie.